Część, trzecia część, Franka biorę, elo, ej. Dobra, niedawno się, do, przed chwilą, na niedawnym odcinku dowiedziałem się, co to jest Amber.
A ja biorę pop.
<laughs> Jakaś nowa legenda. Nie będę więcej testował, bo przetestuję na, na tym.
To jest mój gadżet, nie?
Nie, nie bierz, albo dobra, weź Poco, to będzie, nie, to będzie, ale mnie uleczaj, wiesz, wtedy, a masz, masz Star Power do tego, do Poco, czy nie masz?
Ja nie mam do żadnej postaci Star Power.
Aha, nie masz, dobra, szkoda. Bo wtedy byś swoim zwykłym atakiem mnie uleczał.
Mam gadżet. O kurczę, bo...
Nie, nie, no dobra, nie, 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 ja się nie mieszam w waszą bitwę, idę po cuby.
Aha, nie pomożesz mi, tak jesteś.
No nie, bo ja zaraz sam zginę i co mam ci pomagać, jak...
Kurczę, nie zdążyłem cię uleczyć.
Dobra, a może zagramy sobie w jakąś... Ej, mam, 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 mam dobry pomysł.
Hmm?
Yy, dobra, chwila. dwunastu osób. Yy, dobra, jestem dalej, jestem dalej, tylko mnie odłączyło przez przypadek mikrofon.
Mhm.
Yy, bo to wszystko spada mi. Dobra.
A nie widziałeś, ile łapek w górę?
E, tak, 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 ale nie, to jest na samym wstępie, bo ja robię takie coś, że tam jest sam wstęp, a żeby był kolejny odcinek, musi być pięć, trzy, dobra, trzy łapki w górę, to będzie jutro z bomby następny odcinek.
I subskrypcja.
Ej, co zrobić? Chowany czy top model? Ja mam dużo skinów, więc może nawet chowany. E, top model.
To, no to jak mamy chowany zrobić?
A masz jakieś skiny, czy nie masz?
Mam skin do Nity, że panda. Ja mam skin do pana P, że agent.
Okej, to masz fajne skiny, bo ten do pana P jest bardzo ładny. Dobra, chwila. Robię top model. Top model.
Anita Colt.
A ty możesz dołączyć do tego klubu, w którym ja jestem, bo ja jestem w, w klubu Kolce Spajka.
Yy, i...
Czy jakoś tak. Robię top model. Robię top model. Dobra, napisałem. E, to ja muszę najpierw...
Ale ja nie ciebie, bo mam za mało pucharków.
A, masz za mało?
Patrz na mój profil.
Pewnie będziesz miał jakieś trzysta pucharków. Brakuje ci pięćset pucharków, to będzie i będziesz mógł dołączyć. <laughs> A może robimy...
O, dobra widzowie, nagrywam odcinek za Oliwiera, o, dobra.
Ej, a może robimy jeden versus jeden, bo mam mapę dochowanego jeden versus jeden i top model.
To muszę cię gra dla znajomych.
Chwila, nie, ja już jestem, ja już mam, ja już mam, chwila, gdzie ty jesteś? Nic nie rób, no nie, weszłeś w grę dla znajomych, ty nie masz tej mapy.
O.
Ej, jak ja mogłem cię zaprosić, jak byłeś w grze na znajo? Nie wiem. Nie wiem, o co gra w tej grze.
Czemu tych lamusów zapraszasz?
Albo robimy jeden wystop model ja versus ty.
Dobra.
To byłoby dobre.
Lamus. A wiesz, że ostatnio jak chciałem z kolegami takimi, no że takimi ludźmi, nie?
No.
Chowany, to oni mnie zabijają, jak szukam.
Serio? Takie nieogary?
No.
Dobra, teraz przegrasz. Bierz swój najlepszy skin, bo przegrasz. Mówię ci tyle.
A co za różnica, jak skin?
Co?
Hmm.
No top model robimy. Na przykład masz przecież...
Ja sobie wezmę Broka, będę ci uciekał.
Ale nie, nie, to ma być, to ma być skin, a nie postać.
Czemu?
No bo to jest top model, a ty nie masz skina do Broka. <gasps> Nie odebrałeś darmowego skina do Broka. No. Ej, gdzie ty poszłeś?
No nie.
Ja oceniam.
Jo.
Zaraz możemy się klepać, chwila. Ej, no nie zbieraj cubów, bo to są cuby, jak jest dużo osób, żeby szybko można było rozklepać.
To
Bum, bum. Żartuję, żartuję, nie rozwalaj mnie, no.
Mia, miała być walka.
No mówiłem, że jak ocenię, który skin jest lepszy, to będzie walka. Jeszcze nie oceniłem, a ty mnie od razu klepiesz. Ja chciałem sobie naładować ulta tylko, a ty mnie już rozwalasz.
To ja skina biorę do Colta.
No nie mów, jakie skiny bierzesz, <laughs> bo to nie ma tak być.
To jaki skin?
Weź sobie jaki chcesz, nie postać, tylko skina. Na przykład masz skina do pana Pi fajnego, no to weź do pana Pi. Weź jakiego chcesz.
Do Colta mam skin.
No to nie wiem jakiego, pewnie tego. Nie, jak masz Korsa za Korta, to ja się poddaję, bo on jest zbyt dobry.
Mm, dobra, do pana, ale ty, ty specjalnie, żebym przegrał.
Nie, mówię ci, że możesz wziąć jakiego chcesz.
No to dobra, biorę pana P.
No dobra, ale nie mów mi! Ale nie mów mi, jakiego bierzesz.
A okłamałem.
Co?
Coś okłamałem. Wziąłem pana P.
Chwila, nie klep mnie jeszcze, nie klep.
Wziąłem pana P.
<laughs> No fajny pan P, no. No, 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 no. Cudowny nawet. Nie wiedziałem, że ona...
Uciekam, nie zabijesz mnie. Ja się boję ciebie.
Ej, gdzie ty poszłeś? Jak poszłeś po cube, to cię rozwalę.
I tak, i tak mnie rozwalisz. Nie!
Ta. Ej, ty, nie, nie mówiłem, że jest klepa. Najpierw nabijamy ult.
Co mnie weź?
Bo najpierw nabijamy na sobie ulta, czyli jeden pocisk. Dobra. Zrobimy top model. Ej, dużo będzie odcinków. Albo zmontuję je wszystkie, jak będzie się dało.
Nie zabij mnie, ja będę no zabij.
Chwila, który skin ładniejszy? No, powiedz szczerze. Walka trzy, dwa, jeden!
No co?
<laughs> Mówiłem, walka trzy, dwa, jeden. Dobra, nie.
Nie, dobra, przesadziłeś.
Dobra, bierze, biorę, bierze coś lepszego. Bierze innego skina. Biorę skina, którego już nigdy nie będziesz miał.
Nie, przesadziłeś, nie?
Wiesz, jakiego ja skina biorę? Już go nigdy nie będziesz miał.
A trzeba skina?
No tak, nie może być postać.
No ja mam mało skinów.
O, ho, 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 ho. Do, masz do pana Pi przecież. Dobra, gramy. <laughs> Oj, oj, oj.
Czekaj.
Powiem ci, że masz pecha.
Czemu?
Aj, aj, aj.
A można gadżet wymieniać?
No można.
Ole, wziąłem gadżet!
Ale nie mów mi jaka postać, ani jaki skin. Be, nie, jak ty wziąłeś Colta.
Ale ja sam wybrałem.
Tak, ty wziąłeś ten gadżet, tak? A zobacz, że ja też mam ten sam gadżet, tylko że do Broka.
Mhm.
Nie wal, nie no jak? Nie można się od razu klepać.
Zemsta. Zemsta.
Ale nie można się od razu klepać.
Zemsta.
Ale się od razu nie klepałem.
Zemsta.
Ale weź Colta, jeszcze raz weź Colta, okej? Proszę.
O co?
Jeszcze raz weź Colta, błagam cię, naprawdę, bo chcę ci coś pokazać.
Ja wzię- na pewno wziąłem Colta.
Że... No wziąłeś, ale we... wziąłeś ten gadżet? Dobry? To zobacz. Zobacz i celuj we wodę, widzisz? Ja mam dużą armatę, która leci tak jak twój gadżet, tylko że to jest do Broka. To jest to samo.
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
No idziesz? Ale chodź, no nie ma zbierania cubów.
<laughs>
Bo się wkurzę. No chodź.
Dobra, dwa mam.
Ej, ale tak nie ma, bo ty oszukałeś, wziąłeś cuby jeszcze raz.
Dwa dają, nic nie dadzą dwa.
Dadzą mi to dużo, uwierz, dużo.
Jakbym wziąłem Primo na blisko.
No to ja bym wziął Edgara i co, już by cię nie było. Chodź tu, bo cię to, bo cię podjadę, jak będziesz mnie, jak mnie zabijesz w następnej rundzie.
Dobra.
No ja! Tak nie ma! Ej, no weź, bo zaraz, zaraz opuszczę i będę grał sam.
Ale bo ja się boję, że się zabiję.
Jak mam cię pokonać? Ej, poczekaj chwilę. No kurczę, czemu dałeś gotowy? Ja mam lagi. To jest niesprawiedliwe.
Aha, ty. Dobra, czekaj, włączę.
Masz, kliknij gadżet, kliknij swój gadżet, kliknij swój gadżet, no, ale nie używaj na mnie. Najpierw ci pokażę, dobra, użyłeś, teraz ja użyję na tobie. No ej, nie ma tak, oszuk...
Poczekaj, ulta, tylko ulta można naładować, no. Raz we mnie strzel. Nie, nie, nie strzel, raz, mówię raz, więcej ani... Teraz już nie strzelaj.
A poczekaj, sobie ulta nabiję.
No ale chwila, nie, bo chcę pokazać ci, jak działa ten gadżet. Idź w sam róg, idź w ten róg. No, w ten róg, gdzie ja idę. No, tak, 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 ten. Zobacz.
E, dlaczego kara?
Bum, widzisz? Widzisz, jak to jest dobre?
No kurde, no, a nie powiedziałeś, że wiem.
No bo ty też takie zrobiłeś, dobra. Teraz gramy normalną rundę. jeden na jeden. Od razu się klepiemy.
Mhm. Czekaj. Dawaj.
To twój koniec jest.
<laughs> Chyba twój.
Wziąłeś Ed...
Szukałem trochę, ale...
Wziąłeś pewnie Edgara, ale to już jest dead. A nie, ty nie masz Edgara, bo ty nie odebrałeś.
Miałem na nim. Chwila.
Ej, poczekaj, nie klep. Masz tego skina?
A mogę sobie ult zrobić?
Tak, ale raz. O, już, dobra.
Czekaj, musi mi się ult zrobić, zreaguję. A muszę ulta mieć!
Dobra. No wiem, ja też chcę mieć. No, klep. Dobra, ale tylko raz, bo na nie jest przekokszony. Ny, ny, ny.
No ej!
Musiałem to zrobić, dlatego, że ty mnie też kilka razy oszukałeś i teraz możemy ulta nabijać, ok? Teraz normalnie nabijamy ulta i się nie klepiemy, dopiero jak powiem start.
Poddaj, bo mam taką postać. Dobrą na daleko ci podpowiem.
Ale chwila, jeszcze nie, nie klikaj gotowość, bo ja mam laga i nie mogę nic zrobić w Brawlu. Chwila, bo mikrofon mi spadł po raz trzysta czterdziesty ósmy na tym odcinku. Ała! Powiem ci, ała! Ta postać robi... Nie, jeszcze nie, jeszcze nie mówię ała, bo może zmienię zdanie.
Ej, pokazać się w kamerce. Jak widzowie y, dobiją trzy, y, trzy ten, to Oliwier mnie pokaże w kamerce.
Jak będzie po tym odcinkiem dziesięć łapek, to pokażę swoją twarz.
I moją.
Tak. Ale dobra. O ho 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 ho.
Jaką postać?
Co?
Sprawdzę, jaką wziąłeś.
Nie da się, nie da się.
Ale bijemy się na daleko.
Oj, ci tak nie powiem. <laughs> Hu, hu, ha, hu, hu.
A jest chory.
Ty serio wziąłeś tą najgorszą postać na świecie? Jeszcze soczek mam, gość. Jeszcze soczek mam.
Ale to nie tutaj, bo to miałeś soczek.
Ja mam słabsze postacie?
Nie, przesadziłeś. Czekaj.
Dobra, panie Bobrze. E, tutaj nie troluj.
Biorę... A nie, nie powiem ci, bo to wi- wiadomo, jest tylko jedna postać, która ma zwierzaka w sobie.
Hm.
Jest tylko jedna postać, która ma w sobie zwierzaka. A nie, są dwie, bo jeszcze jest ta, jeszcze jest, już są...
Zagramy.
No.
Czekaj, sobie wybiorę coś.
Wiem, wiem na sto procent, jakie, jaką wziąłeś postać.
Jako?
Dy, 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 dy. Wziąłeś Bula.
<laughs> Nie.
Serio? Nie, on jest dobry na to. Myślałem przez chwilę, że wziąłeś Bula. No to dobra, teraz wiem.
Można i też jak można gadżety z Power masz, to jest szkoda, że nie można żadnej postaci, że tej co nie masz.
Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Ej, weź Colta z tym gadżetem, który chcesz. No weź.
Nie. Dobra, wziąłem. Czekaj.
Nie, dobra, nie bierz. Chciałem zrobić pranka, ale nie bierz, nie bierz, nie bierz, bo bym ci pokonał.
Wziąłem, za późno.
Ha, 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 ha. A, wziąłeś Bibi! Powiem ci, że na tę postać... Ty też masz regenerację, czemu jej nie bierzesz? Guma mnie rozwaliła. Guma, guma.
Ale można ulta używać.
No. Teraz masz przechlapane. Powiem ci, że ta postać zrobi wielkie rany swoim szalikiem.
Shelly wziąłeś?
Szalikiem! Szali nie masz szalika.
Szelika, czekaj.
Dobra.
Nie, żartujesz.
Co żartuję?
Edgara wziąłeś.
No! Na pewno to było.
To ja biorę Jackie i będę z- ze ściany cię załatwiał.
Ale od razu się nie klepiemy, bo chcę ci coś pokazać. Zobacz.
Nie, bo...
Zobacz, zobacz.
A czekaj, zamknij oczy.
Nie, chwila, nie, bo do mnie podejdziesz. Chwila, zobacz, pokażę ci śmieszną...
Nie, zamknij oczy, ja chcę się schować.
Śmieszną rzecz ci pokażę.
Ale potem się zamknij oczy.
Papa! Przepraszam, nie, to nie, nie, nie chciałem tego zrobić. To był przez przypadek.
A czekaj, zamknij oczy i się schowam. Ciekawe, czy mnie znajdziesz.
Chwila. Chciałem sobie zregenerować życie trochę. No co jest?
Tak jesteś?
Nie chciałem ulta podładować. <laughs> Nie, no, żartuję. Dobra, jeszcze raz biorę Edgara teraz.
Ej, czekaj, jak, jak cię patrz.
Dobra.
Jak